Na straganie Jan Brzekwa Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mi oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku? leży tutaj już od wtorku. Rzeczę na to kalarepka. Spóźna, rzepem te skrzepka Groch po brzuszku że klepie, jak tam rzepo coraz lepiej? Dzięki, dzięki, pani grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z jest gorzej, blada, chuda spać nie może. A to feller, westchnął seller. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czybyś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to Feller, westchnął no Seller. Nieraz słychać głos fasoli, gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka? Zapeszyła się marchewka. Niech rozsądzi nas kapusta. Co, kapusta? Głowa pusta? A kapusta rzecze smutnie: Moi drodzy, po co kutnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. Otto Feller Seller